Dzisiaj mam kurczaka w sosie śmietanowym. Składniki rzucam Wam w opisie, a tymczasem kroimy kurczaka w kostkę. Nagrzewamy patelnię na średnim ogniu i wlewamy 15 ml oleju. Szatkujemy czosnek.
A kiedy kurczak się trochę podsmaży, to go wrzucamy.
W międzyczasie przygotujcie sobie wodę na makaron. O kurde, o Jezu. Nie zapomnijcie posolić wody, bo nie chcemy, no nie chcemy. Jak woda wyparuje, dajemy 3/4 słoiczka, uwierzcie mi, będzie petarda. W 2-3 minutach dorzucamy przyprawy, 1,5 łyżki oregano, solidna porcja papryki słodkiej, z łyżka przyprawy do kurczaka, albo więcej. Teraz to wszystko mieszamy na mniejszym już ogniu, żeby nie przypalić tego, nie chcemy nic spalonego. Właśnie ma to mieć kolor elegancki. Wrzucamy makaron. To jest właśnie to, co robi to danie najlepszą rzeczą na świecie. Mamy tu całe 330 gramów. Mały ogień teraz i takie 10 minut, niech sobie to ładnie dochodzi. Możemy zapomnieć, żeby to dosolić i dopieprzyć, żeby to nie było jałowe. Jak to wygląda, nie? Proszę Państwa. Tutaj nie zapominajcie mieszać makaronu. I kiedy to nam tu dochodzi, możecie na przykład posprzątać, żeby wasza mama nie była zła, że znowu zostawiliście syf. Test smaku. Proszę Państwa, to jest to. O to chodzi. Powiem wam tak, wiele razy różnych robiłem kurczaków, ale ten po prostu nigdy nie zawodzi. Nie wiem, co w tym jest, że to tak zajebiście smakuje, ale mi siada to bardzo. Tyle ma to kalorii. Zapraszam do obserwowania po więcej i siema.